Szybko pochodzić, kulawego udawać.
Czy pan o tym myślał?
I wszyscy śpiewa albo tańczy. I rodziny, i dzieci, no i nic żadnej tremy, żadnej tremy przecież nie, ja tremy nie mam żadnej, panie,
Czyli, czyli to uważa pan za rzecz normalną?
Czyli, że nie będzie to pana krępowało.
bo ja... Nie, nie, tremy ja żadnej z tego nie, nie mam, bo, bo występowałem,
Ja myślę, że chyba wręcz to odwrotnie, bo pan jakoś tam tak demonstrował to luźno sobie i z przyjemnością można było na
bo ja, bo ja,
Z taką swadą, prawda?
pana zobaczyć, tak.
No nawet tanecznie bym powiedział.
nie, nie, proszę pana, ja powiem dlaczego, ja już występowałem nieraz, będąc w wojsku i różne przemówienia i miałem to przecież nie, nie przyszłem od tego, od razu od pluga czy od cepa już trochę przeszłem światu.
Ale na przykład w wojsku pan nie brał udziału w żadnych występach.
Brałem tak samo udział, brałem udział w Sielcach, brałem udział, panie, w takim zespole artystycznym. Bo ja z pierwszej armii przyszłem, panie, spod Lenina, aż do Berlina prowadziłem ten swój pojazd mechaniczny, także dla mnie to już nie jest, nie jest jakaś nowość. I Katarynka to.
Z muzyką niewiele miałem wspólnego, natomiast y, przed wielu laty to recytowałem. Brałem nawet udział w wojewódzkim konkursie recytacji w Warszawie. Takie moje wystąpienia były.
A pan z zawodu?
No, z zawodu ja jestem kierowcą.
Mhm.
Mam maturę, mam, studiowałem jeszcze później rok, trochę historię sztuki, trochę, yy, no, teraz jestem na rencie i chciałem trochę <laughs> dorobić, bo renta dosyć słaba jest.
Proszę pana, ale tak głównie dlaczego pan chce grać na Katarynie?
Zaangażować.
Co pana do tego jakoś tak zachęciło?
No, ja gram ja gram w filmie polskim czasem jako statysta. No, mi się wydawało, że mógłbym i tam pograć po prostu. Kontakt z ludźmi jakiś.
Że to panu sprawi przyjemność jednocześnie.
Oczywiście i poza tym jestem sam, to ten kontakt z ludźmi byłby mi jakimś urozmaiceniem w życiu.
Proszę pana, a może pan powiedzieć, starówka, zna pan ją doskonale, wszyscy ją lubimy, kochamy, prawda?
No, znam, znam.
Teraz obchodziliśmy taką uroczystość dwudziestopięciolecia y, odbudowy Starówki. Może nam powie, y, co, będą, co, co, co od, od pana będą oczekiwali turyści, ci, którzy zwiedzają?
Jak są ekspedientki w starych strojach, jak kataryniarz, przypuśćmy, jak no w tej chwili innego już.
Dorożkarze.
Dorożkarze, o tak. No to są właśnie ci ludzie, którzy reprezentują staro, stare życie miasta.
Pan zdaje sobie sprawę, ile godzin pracy. To jest kilka godzin jednak od, od dziewiątej rano do zmroku. Prawda? A w każdym razie do chwili, kiedy są turyści.
To za skrót? Ormo? Bo tak się mówi ormo, orma,
Znaczy, ochotnicze rezerwy, rezerwa milicji obywatelskiej.
ochotnicza rezerwa. To było coś, wspierali organa ścigania po to, żeby w kraju był ład i porządek.
Mhm. I był.
I był. Do zobaczenia.
Jak uśmiech dziewczyny kochanej, jak wiosny budzącej się wiew, jak świergot jaskółek nad ranem, młodzieńcze uczucia nieznane, jak rosa błyszcząca na trawie, miłości rodzącej się zew. Tak serce raduje piosenki tej śpiew, piosenki o mojej Warszawie.